Ten mecz można, można patrzeć w, w jaki sposób Legia zagrała słabo in, jako drużyna. Ty indywidualnie wszedłeś w końcówce i pokazałeś się bardzo dobrze.
No niestety nie weszliśmy w mecz tak, jak to było zamierzone, jaki był plan na, na wideo przedmeczowym. Myślę, że zabrakło trochę tej agresywności. Na początku pokazaliśmy pazur, walczyliśmy i tyle, ile mogliśmy, to się wyciągnęliśmy, ale później zabrakło, te, czegoś zabrakło. My, tak, strasznie dużo strat, to musimy nad tym pracować, bo już to jest drugi mecz, w którym mamy powyżej dwudziestu strat.
Strasznie dużo strat.
I myślę, że ten mecz nam uciekł w pewnym momencie w drugiej kwarcie. Co prawda już później nie, nie potrafiliśmy się z tego pozbierać, a mój debiut po prostu dał, tro-, trochę poprawił to wszystko. Mo-, może dał taki lekki, lekki smaczek, bo to ta przegrana wcale, wcale nie ma się z czego cieszyć, nawet z, z tego mojego debiutu, ponieważ musimy się skupić, pracować, a ja myślę, że jak trener będzie mi dawał szansę, będę wykorzystywał tak, je tak jak dzisiaj.
Trener uprzedzał cię, że może tak być, że, że w końcu wejdziesz tym, bo to, to jest dopiero czwarta kolejka, były te europejskie puchary i dzisiaj ten pie, pierwszy raz, pierwszy w pierwszej drużynie Legii.
Znaczy ogólnie nie spodziewałem się, że wyjdę. Myślałem, że dzisiejszy mecz będzie wyrównany. W końcu może się podniesiemy, niestety nie udało się. No i to było pewne dla mnie zaskoczenie, ale stwierdziłem, że nie mam nic do stracenia, tak. Przegrywaliśmy już sporą różnicą punktów. Pokazałem, że ta moja koszykówka jest trochę szalona, ale też i odważna.
Trema była?
Tak, tak. <laughs> Jak, jak to było właśnie na takich, na, na spotkaniach na wysokim poziomie, trema trzymała, trzymała się mnie cały czas.
Tam tylko pierwszy rzut tylko nieudany, a później już wstrzeliłeś się i jakoś, po, jakoś to poszło trochę, w, tu jakieś faule też jeszcze w obronie doszły do tego.
Tak, poprawiłem trochę celownik, a co do obrony, to muszę pracować właśnie fizycznie, bo na każdej zasłonie zostawałem. Ta moja fizyczność to jest właśnie mój naj, największy taki mankament, który, na którym muszę pracować.
Na pewno fajne wejście, fajny debiut, natomiast już tutaj słyszałem pod szatnią, że wszyscy mówią, że spokojnie na razie, żeby, żeby, żeby nie zwariował ten chłopak, bo, bo ma świetne możliwości, ale żeby głowa też nadążyła nad tym.
Tak, znaczy to, oczywiście to jest fajne, wystąpiłem, ale cierpliwość, cierpliwość zostanie ze mną, będę pracował tak samo jak pracuję, nic się nie zmienia, po prostu to był, to nie był mecz, w którym chciałbym, yy, chciałbym wejść, po prostu cieszę się, że wszedłem, ale moim, moim celem jest wchodzenie w meczek, który, który wynik się jeszcze liczy.
Czyli takim meczem może być środowe spotkanie z Finami, jako debiut Legii w fazie grupowej fiba Europe Cup.
Tak, mam nadzieję. No, liczę na to, że trener po dzisiejszym spotkaniu coś jednak do głowy przyjdzie, że może tego Kuźkowa wpuścić i mam nadzieję, że coś, coś pogram.
Różnica między drugą ligą a Ekstraklasą i to jeszcze graliście, no co by nie mówić, z drużyną, która walczy od lat w pucharach, medalistą wielokrotnym Mistrzostw Polski.
No tak, różnica na pewno fizyczność i szybkość gry. Na pewno muszę się w tym odnaleźć. Jak tym, czym więcej będę grał, to na pewno załapię to, bo w druga, druga liga to bardziej jest właśnie tak granie na, w, w wolniejszy sposób. Tutaj właśnie ta fizyczność, w którą muszę się naprawdę podszkolić, jest bardzo ważna.